Panie Marszałku, minęły dwie kadencje sprawowania przez arcybiskupa Stanisława Gądeckiego funkcji przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski. Jak pan oceni tę mijającą dekadę?
Czyli jestem bardzo wdzięczny za tą rolę arcybiskupa. To był wyjątkowo trudny czas, dlatego że <clears throat> wszyscy wiemy, że Kościół przeżywa trudny moment, kryzys duchowieństwa wszystkich, ta deregulacja, te kolejne sytuacje, no, które są kłopotliwe dla nas, jeżeli dochodzi do jakichś nadużyć czy łamania prawa. Kryzys wiary widoczny w Kościele w ogóle, kryzys covidowy, kiedy właściwie zakwestionowano nadprzyrodzoną wolność Kościoła. No, w tych wszystkich sytuacjach arcybiskup potrafił dać dobry głos polskiego Kościoła, dobrze go reprezentować, bo pamiętajmy, że przede wszystkim to jest funkcja w pewnym sensie reprezentacyjna. Dla mnie takim szczególnie ważnym momentem to był list do przewodniczącego konferencji Niemiec w związku z niemiecką drogą synodalną, która otwarcie kwestionuje zasady etyki katolickiej, zasady życia katolickiego. To wywołało niepokój w całym Kościele. Takie przekonanie, że takie rozciąganie w kierunku no, zupełnie wychodzącym poza wiarę Kościoła, spektrum debaty w Kościele, wprowadzanie do Kościoła wątków niekatolickich i tak dalej jest groźne dla życia katolickiego w ogóle, dla katolicyzmu w ogóle, a właściwie no, kierowano czasami głosy do papieża, komentowano to, co się dzieje w Niemczech. Nie było głosu wprost skierowanego do biskupów niemieckich. List arcybiskupa Gądeckiego do przewodniczącego konferencji Niemiec to był pierwszy list, który odblokował reakcję z wielu miejsc świata. Zaczęły potem napływać również do Niemiec głosy protestu. To też w jakiś sposób uruchomiło Rzym, żeby się chociaż częściowo zdystansować od tego, co się dzieje. No chociaż niestety pamiętajmy, to się cały czas działo za przyzwoleniem z Rzymu. Ale ten odważny głos arcybiskupa Gądeckiego to był głos pierwszy. No dla mnie również bardzo ważny jest taka, można powiedzieć, że późna, ale reakcja na to, co się działo w czasie tego kryzysu sanitarnego, presja na zamykanie kościołów, na ograniczenie kultu. No, wszystko sobie można wyobrazić. Kościół ma 1000 lat, cywilizacja chrześcijańska kilkanaście wieków, były różne zarazy i tak dalej, ale decyzja o tym, co się dzieje w świątyni, jakie reguły bezpieczeństwa dotyczą, to jest decyzja władz Kościoła. Można przekazać informacje biskupom, ale oni chronią życie wiernych. Traktowanie mszy świętej jako zagrożenia bezpieczeństwa i tak dalej, i taka arbitralna, apodyktyczna postawa w stosunku do Kościoła, no to było coś niebywałego. No pamiętamy w 2020 roku, w tym najtrudniejszym momencie tego kryzysu, wielotysięczne zbiegowiska aborcyjne i tutaj nie mówiono, że to jest zagrożenie dla bezpieczeństwa. 100 ludzi na mszy świętej czy 500 osób na mszy świętej to jest zagrożenie. <clears throat> Można mówić, że reakcja na to wszystko była zbyt przyzwalająca w pierwszej fazie, ale jestem bardzo wdzięczny za to, że arcybiskup potem potrafił to wszystko ocenić. Powiedział, że doszło do bardzo poważnego naruszenia wolności Kościoła, które się nie może w przyszłości powtórzyć. Także w moim przekonaniu to było dobre 10 lat. Jak spojrzymy na te 20 lat przewodnictwa arcybiskupa Michalika, potem arcybiskupa Gądeckiego, ono też przypada na czas, kiedy duża część również wyższego duchowieństwa uległa emocjom partyjnym. Natomiast obu tych przewodniczących Konferencji Episkopatu, i arcybiskup Michalik, i arcybiskup Gądecki, potrafili bronić też niezależności opinii katolickiej, tego, że oczywiście no my nie możemy być indyferentni, jeżeli mamy nawet manewrujący rząd, ale werbalnie szanujący opinię katolicką i rząd, który chce zniszczyć w Polsce cywilizację chrześcijańską. Tu nie można być neutralnym, ale w tym pierwszym wypadku, w wypadku nawet tych, których czy musimy popierać, czy z którymi jesteśmy solidarni, trzeba zachować niezależność stanowiska katolickiego, nadrzędność nauczania Kościoła. W moim przekonaniu obaj arcybiskupi potrafili to robić. I wydaje mi się też, że obaj wykonywali tą funkcję tak, jak w sposób respektujący odpowiedzialność każdego biskupa, bo to jest najważniejsze. No pamiętajmy, że kolegializm dzisiaj na świecie, w życiu katolickim, on może mieć bardzo groźne konsekwencje, rozumiany w sposób radykalny czy skrajny, może wręcz naruszać to, co jest fundamentem, apostolskim fundamentem Kościoła, to znaczy tą monarchiczną odpowiedzialność każdego biskupa za swoją diecezję, który jest ojcem swoich diecezjan, ich naucza, ich broni, chroni, mówi w ich imieniu, kiedy trzeba, nie tylko uzgadnia z innymi, co powiemy razem i tak dalej. To nie na tym polega ustrój Kościoła. W moim przekonaniu w okresie arcybiskupa Gądeckiego, jego przewodnictwa, po prostu on reprezentował wspólny głos biskupów. I najważniejsze jest to, że Kościół polski Wypełnił ten katolicki obowiązek w życiu Kościoła, żeby reagować na ten kryzys. On Polski nie omija. To jest jeszcze wiele do zrobienia, żeby przed tym bronić, ale mówię, no, realizm każe zawsze porównywać sytuację na tle innych analogicznych przypadków. I ja jestem przekonany, że arcybiskup Gądecki zrobił to, co mógł. Dla polskiego Kościoła zrobił dobrze. No ja za ten czas jestem bardzo, bardzo wdzięczny. To można powiedzieć, że nas jako katolików po prostu, rodziców katolickich, Polaków, obywateli Rzeczypospolitej, którzy troszczą się o ojczyznę, no, to był czas, kiedy byliśmy w życiu katolickim dobrze, dobrze reprezentowani. No i oby tak dalej.
No ja właściwie powtórzę, jeszcze chciałabym podkreślić, że głos arcybiskupa Gądeckiego to był często głos też w obronie rodziny, afirmujący rodzinę. Arcybiskup sprawował patronaty nad Narodowym Marszem Życia. Dzisiaj również sprawuje ten patronat i jeszcze pod koniec swojej kadencji. I takim ważnym elementem na koniec, ważną inicjatywą, którą jeszcze podjął pod sam koniec swojego urzędu, w trudnym bardzo okresie dla Polski, w okresie, gdy wszelkie prawa podstawowe są podważane w naszym kraju, gdy prawa rodziców do wychowywania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami są podważane, gdy prawo do życia jest podważane, arcybiskup podjął inicjatywę Nowenny za Polskę właśnie w tych wszystkich sprawach.
To jest nie do przecenienia, dlatego że to jest bardzo ważny akt, dlatego że też niebezpieczeństwem dzisiaj w życiu katolickim jest taka moralistyczna redukcja katolicyzmu, właśnie przekonanie o tym, że rolą nauczycieli wiary jest to, żeby wygłaszać pewne nauki, mówić, jak mamy postępować i tak dalej. Tak jakby najważniejsze nie było to, co Bóg, czy Bóg da nam łaskę, czy nie. I jakby najważniejszą instancją odwoławczą w naszym życiu nie był sam Bóg, bez którego żadne nasze najlepsze działania nie są owocne. <clears throat> I odwrotnie, no, i który jest w stanie nawet działaniom skromnym i tak dalej przydać bardzo dobrych efektów. Od Boga najwięcej zależy i my musimy być tego świadomi. To jest jakiś przełom. Ja uważałem zresztą, że przed każdymi wyborami powinna być nowenna, przynajmniej triduum modlitwy i tak dalej. Powinniśmy mieć świadomość tego, że wykonujemy suwerenną władzę daną nam przez Boga i ten apel o modlitwę w intencji ojczyzny no jest w moim przekonaniu bardzo ważny i w pewnym sensie no można powiedzieć, że Cały ten apel, bo to jest modlitwa przez wstawiennictwo świętego Andrzeja Boboli i cały apel. I można powiedzieć, że ten apel stanowi takie duchowy bilans zamknięcia tych 10 lat i bardzo, i bardzo dobry. To jest właśnie ten kierunek. Odbudowa poczucia nadprzyrodzoności w Kościele to jest najlepszy sposób przezwyciężenia dzisiaj kryzysu Kościoła. Świadomość tego, że jesteśmy w rękach Boga, świadomość tego, że w naszym życiu musimy służyć Bogu indywidualnie i zbiorowo. Jest jeszcze jedna rzecz, o której warto powiedzieć w nauczaniu arcybiskupa Gądeckiego, że on był bez żadnej egzaltacji takim stałym i przekazując rację tego, rzecznikiem solidarności Kościoła i narodu, pokazując, że te dwie społeczności, nadprzyrodzona i przyrodzona, są powołane do solidarności, do miłości wzajemnej i tak dalej, że my nie możemy popaść w taki spirytualistyczny separatyzm. Moje życie duchowe toczy się na zewnątrz życia narodowego, a życie narodowe to z kolei kwestia, nie wiem, konsumpcji, chwały, siły i tak dalej, a nie kwestia, a nie w istocie kwestia obrony zarówno tej przestrzeni porządku, jakim jest naród, i tych dóbr duchowych, które naród konstytuują. Tu nauczanie arcybiskupa było bardzo ważne i dobrze, że wychodziło od człowieka, który miał ten mandat na, ja mówię nie kierowanie, bo właśnie tego w Kościele nie ma, na reprezentowanie innych biskupów. No on był tym wybranym do tego, żeby mówić w imieniu konferencji, która nie powinna zastępować władzy biskupów, ale być ich wspólnym głosem. I tak było.
No, za nami 10 dobrych lat sprawowania urzędu przez arcybiskupa Gądeckiego.
W bardzo trudnej sytuacji, które były trudne dla Polski też.
Tak, no bo to były czasy wielu kryzysów, jak pan marszałek wspomniał, ale przed nowym przewodniczącym też niezwykle trudne zadanie, również czas kryzysu dla Polski. No ale miejmy nadzieję, że tutaj również będzie się ukazywała ta afirmacja życia rodziny i na to liczymy.
Znaczy, ja myślę, że przede wszystkim to jest czas odpowiedzialności w planie obywatelskim całego narodu, w planie życia Kościoła, no, też nas wszystkich, ale szczególnie każdego biskupa. To jest bardzo ważne, dlatego że mówię, no, konferencja episkopatu jest pewnym forum powołanym do tego, żeby biskupi w ojczyźnie no, wspólnie potrafili zabierać głos i tak dalej, ale to codzienne nauczanie, odpowiedzialność za życie Kościoła spoczywa na każdym ordynariuszu z osobna i tutaj mechanizm konferencji tego nie zastąpi. Także to musimy być tego świadomi, tej skromnej roli tej instytucji, która nie powinna działać ekscesywnie, bo jeżeli działa, no to widzimy, co się w Niemczech dzieje.